Siema, mam na imię Kuba i jestem jednym z organizatorów akcji, która zaczęła się od tego wpisu na fejsie Warki. Szymon napisał w nim, że ma trójkę braci na wyspach, czym nieświadomie zainspirował nas do zjednoczenia jego ekipy. Od razu skontaktowaliśmy się z braćmi i już kilka dni później byliśmy ze skromną ekipą filmową na wyspach. Zresztą, sami zobaczcie, jak to wszystko wyglądało.
No. O. Kolejny, no.
Czy jest coś, jakiś cel, gdzie idziemy? Gdzie będziesz na piwko?
Chłopaki, lecąc do Polski, próbowali nakręcić coś na pamiątkę dla Szymona. Początki nie były jednak łatwe.
Dobra, musi być dobre ujęcie. Dobra, wszystkich nas trzech musisz złapać. Raz, dwa, trzy. Szymon, lecimy do ciebie!
Do warszawskiej piwiarni kumple przyprowadzili Szymona, a już chwilę potem pojawili się tam jego bracia. Ekipa spotkała się w komplecie jeszcze raz, by obejrzeć swój film. Po raz pierwszy w ogólnopolskiej telewizji.
Było, jak spawałem, a nigdy doświadczenia z tym nie miałem. Najfajniejszy postanowiliśmy wejść do lokalnego baru.